Nazywam się Calliope Frost i do tego przeklętego letniego dnia moje życie było całkowicie normalne. Pracowałam jako asystentka badawcza w laboratorium biologii na Uniwersytecie Blackwood pod nadzorem doktora Tadeusa Sterlinga, człowieka genialnego, ale zdystansowanego. Moje dni mijały wśród probówek, mikroskopów i skrupulatnych notatek w moim zeszycie polowym. Rutyna była monotonna, ale zapewniała mi poczucie bezpieczeństwa i stabilności, które bardzo ceniłem. Kaliope, musisz więcej wychodzić, mówiła mi Octavia Tavi Winslow, moja najlepsza przyjaciółka od dzieciństwa. Przeglądała mój kalendarz pełen harmonogramów laboratoryjnych. Kiedy ostatni raz robiłaś coś ekscytującego? W zeszłym miesiącu sklasyfikowałem trzy nowe gatunki grzybów, odpowiedziałem z sarkastycznym uśmiechem, próbując ukryć brak życia towarzyskiego za moją pracą. Tavi westchnął dramatycznie. To się nie liczy, Kal. Potrzebujesz życia towarzyskiego, krew w twoich żyłach, przygoda. W tę sobotę Tavi pojawił się w moim mieszkaniu z dwoma biletami na nocne wydarzenie w zoo. Światła, dźwięki, aktywne zwierzęta. To jest specjalne z okazji zaćmienia księżyca, nalegał, machając biletami przed moim nosem z zaraźliwą ekscytacją. Ja, zawsze głos rozsądku, zmarszczyłem brwi. Nie wiem, Tavi, muszę sprawdzić te dane dla doktora Sterlinga w poniedziałek. Na Boga, Kaliope. Nie możesz spędzać życia między czterema ścianami. Rzuciła mi spojrzenie pełne frustracji, jej oczy błyszczały determinacją. Jeśli nie pójdziesz ze mną, pójdę sama i prawdopodobnie mnie porwą lub coś gorszego. Czy chcesz mieć to na sumieniu? Wiedziałem, że przesadza, ale także wiedziałem, że nie da mi spokoju, dopóki nie ustąpię. Więc zrezygnowanym westchnieniem zgodziłem się. Prawda była taka, że mimo mojej oporu część mnie również chciała przeżyć przygodę. Chociażby tylko na jedną noc. Zoo nocą było fascynującym widowiskiem. Kolorowe światła oświetlały ścieżki, tworząc magiczną i surrealistyczną atmosferę. Zwierzęta, zwykle senne w ciągu dnia, poruszały się energicznie pod pełnią księżyca, jakby noc dawała im nowe życie. Ryk lwa rozbrzmiewał w powietrzu, mieszając się z piskiem małp czepiaków, które huśtały się w swoich klatkach z niesamowitą zwinnością.
To był koncert naturalnych dźwięków, który zapierał mi dech w piersiach. Widzisz? To niesamowite, wyszeptał Tavi, chwytając mnie za ramię, gdy przechodziliśmy obok wystawy wilków. Jej oczy błyszczały z emocji i nie mogłem się oprzeć jej entuzjazmowi. Kiwnąłem głową, przyznając w duchu, że miał rację. Było coś magicznego w atmosferze, energia, która sprawiała, że każdy krok był przygodą. Zwierzęta wydawały się bardziej żywe, bardziej świadome, a ja czułam się z nimi połączona w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Jednak magia zniknęła, gdy po głównym pokazie zorientowaliśmy się, że miejsce jest puste. E, Kal, czy nie powinno być tutaj więcej ludzi? Zapytała Tavi, rozglądając się wokół z mieszanką dezorientacji i niepokoju. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, główne światła zgasły, pozostawiając tylko włączone lampy awaryjne. Nagła ciemność nas otoczyła, a zoo, które jeszcze chwilę temu było pełne życia i energii, teraz wydawało się opuszczonym i tajemniczym miejscem. Cholera, Kaliope, jesteśmy uwięzione, krzyknęła Tavi, biegnąc w stronę głównego wejścia i potrząsając kratami z rozpaczą. Jej głos rozbrzmiewał w ciszy, tworząc echa, które zdawały się potęgować naszą sytuację. Zbliżyłem się do niej, próbując ją uspokoić. Tavi, oddychaj, znajdziemy wyjście. To jest zoo, a nie więzienie. Ale podczas gdy mówiłem te słowa, nie mogłem powstrzymać uczucia strachu w żołądku. Co się stało z tłumem? Dlaczego zostawiły nas zamknięte? I co najważniejsze, jak wydostaniemy się stamtąd? Zaczęłyśmy chodzić po ścieżkach, szukając jakiegokolwiek znaku życia lub alternatywnego wyjścia. Zwierzęta, które wcześniej wydawały się takie żywe i energiczne, teraz obserwowały nasz krok z cichą ciekawością, jakby wiedziały coś, czego my nie rozumiałyśmy. Echo naszych kroków i dźwięk naszych głosów były jedynymi hałasami w tym teraz cichym świecie, a każdy cień zdawał się skrywać tajemnicę lub zagrożenie. Kaliope, a co jeśli jest tutaj ktoś jeszcze z nami? Wyszeptała Tavi. Jej głos lekko drżał. Cicho, spokojnie, tylko my i zwierzęta, odpowiedziałam, starając się brzmieć pewniej niż się czułam. Ale podczas gdy szłyśmy dalej, nie mogłam pozbyć się uczucia, że nie jesteśmy same. Było coś w powietrzu, obecność, której nie mogłam wyjaśnić. I w tym momencie wiedziałam, że nasza nocna przygoda właśnie przybrała niespodziewany i potencjalnie niebezpieczny obrót. Serce mi mocno zabiło, jakby chciało wyskoczyć z piersi. Wyciągnąłem telefon, ale ekran pozostał czarny.
Został w samochodzie, mruknęłam, przeklinając swoje pecha. Jak mogłam być tak niedbała? Teraz byłyśmy uwięzione w opuszczonym zoo, bez światła i bez sposobu, aby skontaktować się ze światem zewnętrznym. Tavi, zawsze impulsywna i zdecydowana, wyprostowała się z determinacją. Nie, nie zostaniemy tutaj i nie będziemy płakać. Będziemy szukać wyjścia. A co jeśli spotkamy strażnika? Zaproponowałem, próbując wymyślić cokolwiek, co mogłoby nam pomóc wydostać się stamtąd. Już szła w stronę ciemnej ścieżki prowadzącej do tylnych wystaw. Jej sylwetka ledwo widoczna w półmroku. Chodź, Kal, nie możemy tu stać. Zoo nocą, bez odwiedzających, było zupełnie innym miejscem. Dźwięki były intensywniejsze, bardziej prymitywne. Każde warknięcie, każdy ruch zwierząt sprawiał, że moja skóra się jeżyła, a serce biło jeszcze szybciej. Było, jakby zwierzęta wiedziały, że coś się zmieniło, że obecność ludzi zmniejszyła się i to one były właścicielami tego miejsca. Tavi, to mi się nie podoba, wyszeptałem, idąc za nią blisko. Moje oczy nerwowo skanowały ciemność. Każdy cień wydawał się ukrywać zagrożenie, a każdy dźwięk sprawiał, że podskakiwałem. Zrelaksuj się, Kal. Musimy tylko znaleźć kogoś z personelu, powiedział, chociaż jego głos brzmiał mniej pewnie niż wcześniej. Mogłem poczuć jego napięcie, a to tylko zwiększało moje. Nagle z głębi, która wyglądała jak sztucza jaskinia, dobiegł głęboki pomruk. Dźwięk był gardłowy, prymitywny i sprawił, że zatrzymałem się w miejscu. Czy to jest... Zapytałem, czując dreszcz przebiegający mi po plecach. Moja myśl natychmiast pomyślała o niedźwiedziach brunatnych, a myśl o stawieniu czoła jednemu z nich w ciemności zmroziła mi krew w żyłach. Tavi oświetlił zniszczony znak swoją latarką, a przyćmione światło ujawniło słowa Wystawa niedźwiedzi brunatnych. Genial, dokładnie tego potrzebowaliśmy, mruknąłem sarkastycznie, mój głos lekko drżał. Ale zanim zdążyłem ją powstrzymać, Tavi już wspinała się po ogrodzeniu bezpieczeństwa. Jej ruchy były szybkie i pewne, a w ciągu kilku sekund zniknęła po drugiej stronie. Zostałem tam, patrząc na ogrodzenie, czując mieszankę strachu i podziwu. Wiedziałem, że muszę ją śledzić, ale sama myśl o byciu tak blisko niedźwiedzi przerażała mnie. Chodź, Kal, nie mamy całej nocy, zawołał Tavi z drugiej strony. Jego głos był pilny. Wzięłam głęboki oddech, próbując uspokoić nerwy, i zaczęłam się wspinać. Moje ręce drżały, a każdy ruch był niezdarny i wolny w porównaniu do ruchów Tavi.
Ale w końcu udało mi się dotrzeć na górę i zejść z drugiej strony. Widzisz? Nie było tak źle, powiedział Tavi, chociaż mogłem zobaczyć zmartwienie w jego oczach. Wiedziałem, że jesteśmy na niebezpiecznym terenie, a każdy hałas lub niespodziewany ruch mógłby przyciągnąć uwagę niedźwiedzi. Tylko chcę znaleźć wyjście i stąd uciec, odpowiedziałem, mój głos ledwie szeptem. Zaczęliśmy iść ostrożnie, starając się nie robić jak najmniej hałasu. Tył zoo był labiryntem klatek, skrzyń i sprzętu, a każdy krok wymagał koncentracji i precyzji. Niedźwiedzie, choć ich nie widzieliśmy, były blisko, a ich obecność stanowiła stałe zagrożenie. Myślisz, że możemy znaleźć wyjście stąd? Zapytałem, rozglądając się wokół, próbując zorientować się w ciemności. Po prostu idź za mną i nie oddalaj się, odpowiedział Tavi. Jego głos był stanowczy, ale cichy. Kontynuowaliśmy naszą drogę, serce bijące mi w uszach, każdy krok coraz bardziej ostrożny niż poprzedni. Wiedziałam, że gramy z ogniem, a jeden błąd mógłby mieć katastrofalne konsekwencje. Ale wiedziałam też, że musimy iść naprzód, że nie możemy stać z założonymi rękami, czekając, aż ktoś nas uratuje. Nagle w oddali rozległ się metaliczny dźwięk, a za nim stłumione głosy. Zatrzymaliśmy się nagle, nasze oczy szukały źródła dźwięku. Słyszysz to? Szepnęłam, moje serce bijąc z nadzieją. Czy to może być personel zoo? Tavi skinął głową, jego oczy błyszczały iskierką nadziei. Zobaczymy. Poruszyliśmy się z nową determinacją, podążając za dźwiękiem, nasze głosy i kroki zsynchronizowane w wysiłku, aby nie hałasować. Każdy krok przybliżał nas do możliwości wydostania się stamtąd, a z nim nadzieję, że to wszystko było tylko nieoczekiwaną przygodą, a nie śmiertelną pułapką. Tavi, to niebezpieczne. Krzyknąłem cicho, ale mój głos brzmiał bardziej jak prośba niż ostrzeżenie. Panika zaczynała mnie ogarniać, a każda cząstka mojego istnienia krzyczała, żebyśmy jak najszybciej stamtąd wyszli. Chodź, Kal, tutaj nikogo nie ma. Może jest jakieś wyjście z tyłu, odpowiedział Tavi, jego głos pełen determinacji, której ja nie czułem. Jej duch przygody zawsze był jej największą siłą, ale w tym momencie był także jej największą słabością. Z westchnieniem rezygnacji podążyłem za nią, w milczeniu przeklinając jej przygodowego ducha i własną tchórzliwość za to, że nie powstrzymałem jej wcześniej. Strach mnie pochłaniał, ale wiedziałem, że nie mogę jej zostawić samej.
Wewnątrz sztucznej jaskini powietrze było gęste, ciepłe, przesycone zapachem wilgotnej ziemi i zwierzęcego futra. Latarka Tawi słabo oświetlała ściany sztucznej skały, tworząc tańczące cienie, które wydawały się poruszać z własną wolą. Na chwilę pomyślałam, że jesteśmy same, że może przesadziłyśmy z sytuacją, ale wtedy go zobaczyłam. Był ogromny, przynajmniej trzy razy większy ode mnie, z złotą sierścią, która błyszczała w słabym świetle. Jego oczy o intensywnym bursztynowym kolorze obserwowały nas z ciekawością, ale także z intensywnością, która sprawiła, że poczułem się mały i nieistotny. Niedźwiedź był imponujący, siłą natury, która nie miała żadnych zamiarów być oswojona. Tawi, cofnij się powoli, wyszeptałem, serce bijące mi tak mocno, że bałem się, że może je usłyszeć. Każde uderzenie serca brzmiało w moich uszach, nieustanne przypomnienie o niebezpieczeństwie, w którym się znajdowaliśmy. Ale Tawi była sparaliżowana, jej oczy utkwione w niedźwiedziu, niezdolna do ruchu. Niedźwiedź warknął, wąchając powietrze i wiedziałem, że ocenia sytuację, decydując, czy jesteśmy zagrożeniem, czy po prostu ciekawostką. Czas wydawał się poruszać w zwolnionym tempie. Każda sekunda była wiecznością napięcia i strachu. Nie, nie ruszajcie się, mruknęłam, chociaż każdy mięsień w moim ciele krzyczał, żeby uciekać. Wiedziałam, że każdy nagły ruch mógłby wywołać agresywną reakcję i nie byłam gotowa ryzykować naszych żyć przez akt paniki. Wtedy, w akcie paniki, Tawi rzucił swoją latarkę na bok. Metaliczny dźwięk uderzenia o skały sprawił, że niedźwiedź ryknął, wydając głęboki i rezonujący dźwięk, który zdawał się wstrząsać ścianami jaskini. Niedźwiedź, wzburzony, obrócił się w moją stronę i wiedziałem, że jesteśmy w poważnych tarapatach. Tawi, nie, krzyknąłem, ale ona już biegła, jej instynkt przetrwania przejmując kontrolę. Niedźwiedź, teraz czujny i gotowy do ataku, obrócił się w moją stronę i wiedziałem, że muszę działać szybko. Zamarłam, przypominając sobie coś, co kiedyś wspomniał doktor Sterling. Zwierzęta wyczuwają strach, a jeśli stoisz nieruchomo, czasami cię ignorują. To była prosta rada, ale w tamtej chwili wydawała się moją jedyną nadzieją. Wzięłam głęboki oddech, próbując uspokoić moje szalejące serce i w akcie szaleństwa wyciągnęłam rękę.
Spokojnie, wymamrotałem, jakby mógł mnie zrozumieć. Mój głos drżał, ale próbowałem go utrzymać w ryzach, starając się przekazać spokój, którego nie czułem. Niedźwiedź się zatrzymał, jego oczy badały moją twarz, potem moją rękę. Wąchał moje palce, jego gorący oddech muskał moją skórę, a ja poczułem dreszcz przebiegający po plecach. Ale to nie był strach. Była fascynacja. Niedźwiedź, z ciekawością, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem u żadnego zwierzęcia, zaczął badać moją rękę swoim pyskiem. Był to delikatny, niemalże czuły kontakt i zdałem sobie sprawę, że mnie ocenia, próbując zrozumieć, kim jestem i czego chcę. W tym momencie wiedziałem, że nawiązałem połączenie, ciche zrozumienie między nami. I podczas gdy niedźwiedź nadal wąchał moją rękę, poczułem uczucie spokoju. Jakby czas się zatrzymał i tylko my dwoje istnieli w tej chwili. Ale pokój trwał krótko. Hałas pośpiesznych kroków i głos Tawi, wołającego mnie z daleka, przerwały czar. Niedźwiedź się odsunął. Jego oczy wciąż były utkwione we mnie i wiedziałem, że zdobyłem jego zaufanie, przynajmniej na chwilę. Z ostatnim warknięciem, jakby dawał mi pozwolenie na odejście, odwrócił się i odszedł, znikając w cieniach jaskini. Kal, czy wszystko w porządku? Krzyknęła Tawi, biegnąc w moją stronę, jej oczy pełne troski. Kiwnąłem głową, wciąż niezdolny do mówienia, wciąż przetwarzając to, co właśnie się wydarzyło. Tak, jestem w porządku, odpowiedziałem w końcu, mój głos ledwie szeptem. O, przepraszam, Kal. Nie powinienem był rzucać latarnią, powiedział Tawi, jego głos pełen żalu. W porządku, znalazłem wyjście, odpowiedziałem, wskazując na mały otwór w ścianie, który zauważyłem, gdy niedźwiedź mnie oceniał. Był wąski, ale wydawał się prowadzić na zewnątrz i w tamtej chwili był naszą jedyną nadzieją na ucieczkę. Z nową determinacją skierowaliśmy się w stronę wyjścia, zostawiając za sobą jaskinię i niedźwiedzia, który na zawsze zmienił moje postrzeganie zwierząt. Podczas gdy szliśmy, nie mogłem powstrzymać się od odczuwania mieszanki strachu i podziwu. Stawił czoła niedźwiedziowi brunatnemu i przeżył, a w tym momencie wiedziałem, że jest zdolny do znacznie więcej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Nie wiem, jak wyjaśnić, co się stało potem. Może to był instynkt, adrenalina albo po prostu szaleństwo nocy. Ale kiedy niedźwiedź zbliżył się ponownie, nie cofnąłem się. Moje stopy wydawały się przytwierdzone do ziemi, a dziwna calma ogarnęła mnie. Jego pazury, ostre jak noże, otarły się o moją talię, rozdzierając moją bluzkę.
Powinnam była krzyczeć, biec. Zamiast tego pozwoliłam mu to zrobić, jakby niewidzialna siła trzymała mnie tam, podporządkowaną jego woli. Niedźwiedź popchnął mnie w stronę ściany jaskini. Jego waga miażdżyła mnie z siłą, która odebrała mi dech. Jego sierść była szorstka pod moimi palcami, jego ciepło otulające, prawie hipnotyzujące. Kiedy jego szczęki zacisnęły się wokół mojej szyi, nie było to po to, aby mnie zranić. To był gest dominacji, deklaracja jego władzy i kontroli. A ja zamiast się opierać, odpowiedziałem uległością, jakiej nigdy wcześniej nie znałem. To, co nastąpiło, było czymś, czego nigdy nie mogłabym opowiedzieć na głos. Jego pazury wyryły czerwone linie na mojej skórze, oznaczając mnie intensywnością, która sprawiała, że czułam się żywa w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Jego potężne ciało poruszało się przeciwko mojemu z pierwotną ferocją w starym i dzikim rytmie, który rezonował w najgłębszych zakamarkach mojego istnienia. Był to ból i przyjemność zmieszane, zwierzęca posiadłość, która mnie całkowicie pochłonęła, zacierając wszelkie racjonalne myśli, wszelkie zahamowania. Każdy ruch, każdy pomruk, każdy oddech był symfonią pierwotności, która pozostawiała mnie bez tchu i pragnącą więcej. Kiedy skończył, niedźwiedź położył się obok mnie, mrucząc cicho, jakby był zadowolony. Jego duże i ciepłe ciało obok mojego zapewniało mi poczucie bezpieczeństwa i przynależności, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Leżałam tam w jaskini z dźwiękiem jego rytmicznego i głębokiego oddechu, czując spokój, który przewyższał wszystko, co kiedykolwiek doświadczyłam w swoim życiu. Następnego ranka personel zoo znalazł Tavi w hysterii w pobliżu wejścia. Mnie znaleziono w jaskini, w nieładzie, z podartymi ubraniami, ale żywą. Moje rany były powierzchowne, a chociaż moje ciało było poszarpane, czułam się bardziej żywa niż kiedykolwiek. Boże, Kaliope, krzyknął Tavi, mocno mnie przytulając. Myślałem, że cię zabił. Nie, nie zrobił mi krzywdy, mruknąłem, unikając jego wzroku. Wiedziałem, że moje słowa brzmiały pustko, ale nie mogłem wyjaśnić, co się stało. Nie było słów, aby opisać doświadczenie, które miałam. Połączenie, które czułam z niedźwiedziem. Strażnicy zabrali nas do biura bezpieczeństwa, gdzie zadawali nam niekończące się pytania. Jak weszliśmy? Dlaczego tam byliśmy? Czy sprowokowaliśmy zwierzęta? Ich głosy były tłem, gdy przeżywałem na nowo każdą chwilę w jaskini, każde uczucie, każdą emocję.
To był błąd, powiedziałem, utrzymując głos pewny. Pomyli nas z personelem sprzątającym. Tavi spojrzała na mnie z niedowierzaniem, ale nic nie powiedziała. Wiedziałem, że ona miała swoje własne teorie, ale uszanowała moją potrzebę zachowania tajemnicy. Nikt nie znał prawdy, ani Tavi, ani doktor Sterling, ani nawet psycholog, do którego zmusili mnie moi rodzice. Próbowałem wyjaśnić swoje uczucia, ale słowa zawsze były niewystarczające. Jak opisać coś, co było poza ludzkim zasięgiem, poza racjonalnym pojmowaniem? Ale niektórymi nocami, gdy wiatr wieje z kierunku zero zero, śnię o nim. Ze swoimi pazurami, swoim ciepłem, swoją dziką dominacją. Jego bursztynowe oczy patrzą na mnie z tą samą intensywnością, a ja czuję się przeniesiona z powrotem do tej jaskini, do tego momentu czystego zwierzęcego połączenia. I wiem w najgłębszej części mojego istnienia, że żadna ludzka doświadczenie nie może się z tym równać. Tamtej nocy w ramionach brunatnego niedźwiedzia odkryłem część siebie, o której istnieniu nigdy nie wiedziałem. Część, która pragnęła wolności, dzikości, życia w jego najbardziej prymitywnej i czystej formie.